Łukaszu, reprezentujesz P K O B P, czyli rynek finansowy. Masz biznesowe spojrzenie na aspekty procesu wprowadzania kryptoaktywów na ten rynek. I wiem, że P K O B P eksperymentuje z technologią blockchain już jakiś czas. Czy rozporządzenie MiCA to jest rzecz pomocna, która pomoże bankom dalej wprowadzać te technologie?
Mm. Ogólnie rzecz ujmując tak, ale ciężko jest jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, bo jest jeszcze dosyć dużo czasu do takiego praktycznego e, znalezienia tej miki na rynku, jakichś przykładów jej zastosowania. E, potwierdzam to jak najbardziej, że eksperymentujemy z technologią blockchain, jest tego dużo, staramy się angażować w to inne banki. E, no i z tych eksperymentów wychodzi nam to, iż być może dzięki technologii blockchain łatwiej nam będzie współpracować międzybankowo, ale też z mniejszymi podmiotami typu fintech czy, czy jakiś inny startup. MiCA otwiera kilka możliwości w tym zakresie, żeby ta współpraca w ramach eksperymentów była, była no powiedzmy szybciej realizowana. Natomiast czy to się przełoży na biznes, to jeszcze jest trochę za wcześnie, żeby powiedzieć. Ja jestem dobrej myśli, tak w ramach tych powiedzmy spekulacji.
Rozumiem. Rozporządzenie MiCA to dosyć obszerny dokument, jest podzielony na obszary, które mogą być atrakcyjne dla różnych typów podmiotów. Z punktu widzenia banków, które obszary są najatrakcyjniejsze?
Z punktu widzenia mojego banku i tego, co robimy w ramach projektów, to, to cała okolica tej licencji C A S P jest najbardziej obiecująca, ale pośrednio, wbrew pozorom, bo tak naprawdę to brakuje nam partnerów do współpracy w obszarze technologii blockchain, żeby zawierać konsorcja i rzeczywiście standaryzować pewne obszary rynku. No bo na tym technologia blockchain polega, żeby budować sieci typu peer-to-peer i wydaje mi się, że licencja C A S P może otworzyć więcej banków na projekty w obszarze kryptoaktywów, no bo tam te business case'y, przebijając barierę reputacyjną, są nieco bliższe, nieco łatwiejsze i nieco bardziej takie, powiedziałbym, przystępne do, do podjęcia decyzji o wejściu w ten obszar. Jeżeli chodzi o e-money token, no to to nie jest nowa możliwość prawna, takie możliwości były. Tutaj również upatruję tego, że być może reputacja niektórych podmiotów, dostawców obecnych stablecoini na rynku się poprawi i to też pośrednio wpłynie na, na, na obszar działalności banku i postrzeganie rynku walut wirtualnych.
No i w zakresie Asset Reference Tokens i tej kategorii z Utility Tokens, tam też dostrzegam taką możliwość, iż banki no, mogą nie chcieć oferować tego typu aktywów, bo są zbyt różne od tego, co obecnie oferują, jakie usługi świadczą. Natomiast e, pojawienie się na rynku startupów licencjonowanych pod MiCA, oferujących tego typu aktywa, będzie bardzo dobrym polem do współpracy i tego typu współpracę widziałem już poza rynkiem europejskim w ramach przykładów właśnie działań bankowości, także jestem dobrej myśli, że wszystkie elementy MiCA poniekąd mogą się przełożyć pozytywnie na, na eksperymenty z technologią blockchain w bankowości.
Dobrze to słyszeć. Kooperacja podstawą sukcesu, z tego co mówisz. Miałeś okazję zapoznać się z treścią raportu. Które z wniosków, które z obszarów uważasz, nie wiem, za najbardziej zaskakujące, za najistotniejsze?
Mhm. Najbardziej zaskoczyło mnie cyberbezpieczeństwo w kolejce wyzwań. Było tam uplasowane na samym szczycie. Uważam, że ten wniosek jest nieco przesadzony. Wydaje mi się, że instytucje działające w obszarze rynku walut wirtualnych i szeroko rozumianego blockchaina mogą korzystać z oprogramowania, które jest open source'owe i mocno sprawdzone na rynku. Tam już są duże fundusze zainwestowane w niektóre projekty. Te projekty są jakby otwarte i, i codziennie, tak powiem, kuszą hakerów e, swoimi środkami, więc cyberbezpieczeństwo w kontekście instytucji nie będzie aż tak dużym wyzwaniem. E, natomiast w kontekście klienta indywidualnego może być i tutaj trzeba by było e, dobrze zastanowić się nad tym, czy klient indywidualny, taki przeciętny klient bankowości, nie entuzjasta technologii blockchain, będzie chciał przejmować waluty wirtualne na swoje portfele, czy też zarządzać kryptoaktywami w tym obszarze. No to pytanie nie mam jeszcze odpowiedzi, podejrzewam, że raczej nie, więc też nie plasowałbym w tej kwestii cyberbezpieczeństwa tak wysoko. Na pewno dużą dozą optymizmu napawa to, iż monetyzacja tego typu rozwiązań nie jest w tym rankingu zbyt wysoko definiowana jako wyzwanie, więc to dobry znak na przyszłość naszych projektów.
Dobrze, że widzisz przyszłość projektów w obszarze kryptoaktywów w bankowości. Jeśli chodzi o masową adopcję, to ona nie odbędzie się bez banków. Jestem o tym przekonany. W takim układzie bardzo dobrze było usłyszeć Twoją opinię biznesową. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję.